Zapewne obecni tu wiedzą, Narodowe Czytanie zostało zainicjowane przez prezydenta Bronisława Komorowskiego w 2012 roku wspólną lekturą Pan Tadeusz Adama Mickiewicza. To wydarzenie łączy wszystkich Polaków, bez względu na miejsce zamieszkania, stanowiące wyjątkową inicjatywę, która przypomina nam o sile i znaczeniu literatury polskiej dla rozwoju społeczeństwa i tożsamości narodowej. Dzisiejszy dzień to przede wszystkim niezwykłe święto słowa pisanego, które łączy pokolenia, budzi refleksję i przypomina o tym, kim jesteśmy i skąd pochodzimy. Literatura zaś to nie tylko kronika ilustrująca dzieje narodu, kształtująca wrażliwość, ale przede wszystkim spoiwo budujące wspólnotę wielopokoleniową. Dlatego tak ważne jest, abyśmy rokrocznie pochylali się nad wybranym dziełem, by słuchać i czytać na głos, wspólnie przeżywając emocje, jakie niosą zapisane słowa.
Kochanowski zrobił coś zupełnie nowego. Poświęcił treny własnemu dziecku. Dzięki temu nabrały one niezwykłej szczerości i intymności, a kunszt poety sprawił, że stały się arcydziełem literatury i jednym z najbardziej osobistych świadectw bólu w epoce renesansu.
Bo głodzie nie chce się tańcować, a podpiwszy, łacniej już błaznować. Niech się tu nikt z państwem nie ozywa, ani z nami powagi używa. Przywileje powieśmy na kołki. A ty świat słodzi, gdy koleją statek i żart chodzi. Ale to mój zysk, że mię słuchacie, a żadnej mi pełnej nie podacie.
Wyciskałeś talerze, wyciskasz i stołki. Patrzaj, diable, że się tu i gościom dostanie. Gniewaj się, jako raczysz, tylko nie bij, panie, bo ja w tym piwie twoim rozkoszy nie czuję. Zdrowie rad mam od ciebie, kufla nie przyjmuję. Jeślić o sławę idzie, kto więcej pić może, jako ten we zbroi wytrwa, któremu czasem i w jedwabiu ciężko. Jako straż będzie trzymał, a on i w południe przysypiać się nauczył.
Siła Bóg może wywrócić w godzinie, a ktomukolwiek ufa, nie zaginie.
W 2017 roku, a zatem po 5 latach od zapoczątkowania Narodowego Czytania w Polsce, redakcja pisma Polonii Austriackiej Polonika dołączyła do tej inicjatywy. Czytaliśmy wtedy Wesele Wyspiańskiego. Spotkaliśmy się w drugiej dzielnicy Wiednia, gdzie znajduje się hotel, w którym zamieszkał w czasie swojej podróży Wyspiański, i również na frontonie tego hotelu właśnie znajduje się tablica poświęcona Wyspiańskiemu. Po raz trzeci spotykamy się w tym roku na Narodowym Czytaniu w Ambasadzie RP. W tym roku gościliśmy aktorów, tak jak w latach poprzednich, wspaniałych aktorów z Narodowego Starego Teatru w Krakowie, którzy interpretowali poezję Jana Kochanowskiego.